Wielcy wojownicy, którzy już za moment w tym ringu 4 na 4 będą walczyć na śmierć i życie. Miasto grzechu, Gromda 4 zaczyna. No i kolejny prawy na górę, rzute, na moment przynajmniej opuszczone ręce, za chwilę to się skończy, proszę no Państwa. Nie lecimy na tego pojedynku, Jak hey, Wytmurza te dystanse, nastawia celowniki, szuka tych prostych czasów. Kapitalny, prostych, kapitalny, no po, ale zaczął świetnie, prawy prosty, ustawił okay, tym prawym, utościł lewym i właściwie to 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 my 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 już nie ma sensu tego pojedynku kontynuować. pierwszy krew w tak, już widać, że miał do czynienia z boksem więc Takiej ochranie ale to jest pięściarz, który trafia. Oj, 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 błędny wzrok Domina, próbuje jeszcze powrócić na nogi. Ostatnie sekundy i znów, tak jest, znów jest liczony. Tutaj już jest blisko końca, tylko Wylądował na kolanach Kruszyna po jednym z tych ciosów hołda, jest niszony. Potwornie zmęczony jest zarówno jeden jak i drugi, odwraca się teraz... No, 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 piborobie. teraz jest jego szansa, taka, taki moment, aby przełamać rywala. Zakrwawiona już się z każdej strony twarz Huntera, opuchnięty nos, krew się leje na twarzy. Ale będzie jeszcze tego próbował, to jak w tym momencie, lewy, prawy, śrubowy i ciosy na korpus. Podkręca teraz tempo Kacper Miklasz. Wykorzystał moment, kiedy ten rywal przestrzelił, poszedł do ataku. błyskawicznego i teraz bombardowanie. Bombardowanie, już się odwraca. Odwraca się Miklasz, odwraca się Polish Machine. Pokazał, że pomimo tych słabszych warunków, najsłabszych w tym turnieju, można ścięgnąć po najwyższe laury. Wasyl, idę po ciebie! Gronda nie ma miękkiej gry.